Jest z nami Majka Jeżowska, absolutna legenda polskiej sceny.
Witam serdecznie.
Spotykamy się tuż przed festiwalem w Opolu. Proszę opowiedzieć, czym zaskoczy Pani na scenie, bo będziemy mogli Pani ją zobaczyć i usłyszeć w koncercie z piosenkami kultowego Jacka Cygana.
Tak, i moje piosenki też są kultowe, jak się okazuje. Ja myślę, że nie zaskoczę, bo ci, co mnie znają i ci, którzy słuchali moich piosenek w dzieciństwie swoim, czyli lata 80., 90., to po prostu będą śpiewać na całe gardło i na pewno znają te piosenki, więc to nie będzie zaskoczenie, chyba. Zaskoczeniem byłoby, gdybym wystąpiła w jakimś innym koncercie
Okej.
i zaśpiewała nie swoją piosenkę, to myślę, że to byłoby większe zaskoczenie. Pewnie zaskoczeniem będzie, w co będę ubrana. Ja sama jeszcze nie wiem, więc sama też będę zaskoczona. Myślę, że to będzie bardzo piękny koncert. Nazwiska, które są na plakacie, są gwarancją tego, że będzie pięknie, będzie wzruszająco, będzie z klasą, będzie też klasycznie, bo będziemy mieć głosy operowe w tym koncercie. Będą takie klasyki, które zapadły w serca Polaków takimi sformułowaniami, których używamy w życiu codziennym. Na przykład coś ci się złego stało, nie martw się, czas nas uczy pogody, prawda? Wypijmy za błędy i tak dalej, i tak dalej. A wszystkie dzieci nasze są, no sorry. Ja dzisiaj jak próbowałam te moje piosenki jackowe, to skrzypaczki śpiewały ze mną, mimo że patrzyły w nuty, uśmiechały się, miały banana, bo to jest wspomnienie beztroskiej, mam nadzieję, beztroskiego dzieciństwa. I proszę mi wierzyć, że po każdym moim koncercie przychodzą młodzi ludzie, przychodzi młodzież, przychodzą dzieciaki, przychodzą dorośli ludzie, przychodzą seniorzy. I ci dorośli mówią: Pani Majko, dziękuję Pani za moje dzieciństwo, bo było kolorowe i bajeczne i rozśpiewane dzięki Pani. Więc wiecie co, to jest dla mnie największa nagroda. Ja nie muszę dostawać karolinek ani medali od prezydenta. Po prostu dla mnie największą nagrodą jest wdzięczność publiczności, która bawi się, stoi pod sceną, pokazuje mi serduszka albo jakieś ma piękne transparenty, ale przede wszystkim śpiewa. I to śpiewa w taki sposób, że ja widzę po twarzach, że to im przynosi ulgę, albo sprawia radość, albo przenosi w czasie. Przecież co się wydarzyło 6 lat temu na Poland Rock Festiwalu Jurka Owsiaka w Kostrzyniu nad Odrą?
Tam byli sami dorośli i tam ja to będę powtarzać, bo ja wierzę właśnie w taką Polskę, którą widziałam na tym festiwalu Jurka Owsiaka. Stały siostry zakonne obok tęczowych flag. Stali księża w koloratkach obok Hare Krishny i stali pankowcy obok folkowców. To się da pogodzić i wszyscy się do siebie uśmiechali. Ale dlaczego? Dlatego, że ze sceny padały słowa o tolerancji, o przyjaźni i o miłości do drugiego człowieka. Ja w taką Polskę wierzę. I takie moje piosenki, Jacek pisał też takie teksty dla mnie, że ja między piosenkami mogę mówić o takich rzeczach. I ja cały czas mówię, że dzieci są przyszłością kraju. Jak śpiewam Kolorowe dzieci, to mówię o tolerancji, o niewykluczaniu człowieka tylko dlatego, że myśli inaczej niż ja. I jestem trochę tym zmęczona, tą misją moją, którą sobie wymyśliłam wiele lat temu, że poprzez piosenki można zbawiać, albo można nauczyć, albo można zmienić świat. Można, tylko trzeba chcieć.
Bardzo pięknie powiedziane, więc już tylko na sam koniec chcę jeszcze zapytać o jedną kwestię, a mianowicie, gdy pani pojawiła się jakiś czas temu w studiu GM2L i nagrała z Malikiem Montaną, to naprawdę niektórzy bardzo mocno się zdziwili.
O tak.
Proszę opowiedzieć, jak wspomina pani tę niecodzienną współpracę?
A, no tak. No to było niesamowite, bo ja sobie w ogóle nie wyobrażałam, nie wiedziałam, jak pracują hip-hopowcy, przynajmniej jak pracuje Malik Montana. I ja mu zaproponowałam współpracę i on powiedział, że ja mówię, no to ja ci wysyłam podkład, a ty mi przyślesz to, co wymyślisz, tą swoją część. On mówi, nie Maja, ty przyjedź do mnie, bo ja to będę przy tobie wymyślał. Ja mówię, naprawdę? No i pojechałam, więc to jakby nie wiedziałam, że to jest możliwe, a się okazało, że oczywiście pilnowałam go, mówię, dobra, ale nie, <laughs> takiego słowa nie możemy użyć, tym bardziej, że to było połączenie z tekstem Jacka Cygana, który napisał dla mnie Bawimy się w życie, w którym to tekście cytuję moje tytuły moich przebojów. Więc jak już czułam, że Malika niesie w taką stronę, że mógłby sobie tam coś bluzgnąć, to mówiłam, pamiętaj, pamiętaj, to jest festiwal i to zostanie. O, bardzo chciałbym poznać Jacka Cygana, powiedział, więc może kiedyś się spotkają. Ale super ten numer wyszedł i ja go cały czas na koncertach śpiewam i jest to bardzo nośny numer. Wszyscy się fantastycznie bawią przy tym.
Powstał hit.
Dziękuję bardzo.
Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.